A co my tu w rowie robimy?
Kontrola prędkości.
Siema, witajcie. Znajdujemy się właśnie na polu obok naszego gospodarstwa. Na polu, które jest wymagające, jeśli chodzi o uprawę, ze względu właśnie na ziemię, jaka tutaj występuje na tym polu, która jest od, od dobrych po słabe, z występującymi różnymi żyłami na tym polu. Dlatego też to pole tak bardzo lubi firma Top Nasiona, która aktualnie dzisiaj jest z nami. Zaraz podejdziemy do Macieja, zobaczymy, jakie tutaj są odmiany, ponieważ siejemy dzisiaj tutaj poletko doświadczalne. Mamy dwadzieścia jeden odmian. Zobaczymy, czy nam się uda je wmieścić na te pole. Co siewnik, co siewnik wrzucamy inną odmianę. Tamten rok właśnie pokazał bardzo, że, że była duża różnica w tych odmianach. Rok był bardzo suchy, szczególnie na tym polu, które jest wymagające, jeśli chodzi o opady deszczu. Także zaraz podejdziemy do Macieja, zobaczymy na listę, które dzisiaj odmiany tutaj będą zasiane. No i tak jak wspomniałem, będzie to kolejny rok z doświadczeniami na tym polu z odmianami firmy Top Nasiona.
Idziemy zobaczyć do Macieja, jakie tutaj mamy odmiany na tym polu. Sławek właśnie na drugim końcu wsypują kolejną odmianę, bo tak jak mówię, w pierwszą stronę, w jedną stronę jedna odmiana, na końcu wysypują resztki, wsypują kolejną odmianę. No i jest trochę zabawy, ale tak jak mówię, jest to pole, które dużo właśnie pokazuje nam, jak na słabszej, na słabszej ziemi, o różnych opadach deszczu te kukurydze sobie radzą. Idziemy właśnie do Macieja, który niesie kolejne odmiany. Zaraz Maciej nam pokaże listę, listę odmian, które tutaj siejemy.
Tak, zapraszam.
Tak jak wspomniałem, mamy tutaj dwadzieścia jeden odmian, tak?
Tak jest, dwadzieścia jeden zaplanowanych.
Zaplanowanych, zobacz.
Zobaczymy, czy zmieścimy wszystkie na polu. osiemnaście na pewno.
osiemnaście na pewno, bo chyba w tamtym roku było osiemnaście, nie?
Tak, tak, tak. I w tym roku myślimy, że coś dołożymy. Zaczęliśmy siać od prawej strony, patrząc na, od frontu, od pola. Zaczęliśmy asem, Kenorą, Lomasem. No i troszeczkę nowości w tym roku, które chcemy przetestować też tutaj u Pawła. Cabestro, Rucano, chociażby Visible, Nicolo, a jeszcze wiele innych ciekawych odmian. Tutaj będziemy mieli na końcu odmianę Topsilo, miks trzech odmian. A i ciekawostka, w tym roku będzie posiana nasza antocyjanowa e, odmiana, że tak powiem, o kolorze czarna.
W skrócie czarne.
<laughs> Obscuro znajdzie się też tutaj na tej kolekcji. Można powiedzieć, że taki zestaw mocny, odmiany ziarnowe, odmiany ziarnowo-kiszonkowe i kiszonkowe i o różnym typie V O, od dwieście czterdzieści nawet do trzysta czterdzieści, także przekrój pełen.
Tak jak wspomniałem, mamy tutaj pole, które ty bardzo lubisz.
<laughs> Bardzo, bardzo. Pole, duża, duża mozaika glebowa, dlatego w tym roku, wyciągając też wnioski z poprzedniego, czyli dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie tej wody brakowało bardzo, a i tak to nieźle tutaj wyszło, obniżyliśmy normę wysiewu z siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy na siedemdziesiąt tysięcy.
Tak, czyli kolejny rok doświadczeń i kolejny rok zobaczymy, co to pole tutaj pokaże.
Tak jest.
Jak widać, już chłopaki jadą z kolejną odmianą w tą stronę i zaraz będziemy wsypywać kolejną odmianę.
A Krzysiek za nimi próbuje na-, nadążyć i złapać najlepsze ujęcia.
Próbuję nadążyć. <laughs>
Także trochę pracy jest.
To nic. Idziemy wsypywać kolejną.
Weźmiemy cztery odmiany na siewnik. Pierwsze cztery rzędy, jedna odmiana, następne cztery rzędy, druga odmiana.
To ile wyjdzie wszystkich odmian?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, nie, dziewiętnaście, osiemnaście.
dwadzieścia będzie?
Raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Prawdopodobnie osiemnaście odmian. Zobaczymy, jak nam się tu zmieści. A może i dwadzieścia wejdzie, jeżeli to podzielimy. No, Rambo to jest Rambo tu, tak pisana.
Gdzie tu jest? Czy ta odmia- odmiana Rambo jest tak mocna jak Sylwester Stallone?
W, taka, w takiej kolejności. <laughs> Bardzo mocno.
<laughs>
Odmiana jest numer jeden w rejestracji w odmianach ziarnowych. Tylko to późniejsze V dwieście siedemdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, ale wyniki ma najlepsze. W, w tym roku zarejestrowana, no dwa tysiące dwudziestego drugiego.
To będziemy widzieć.
Będziemy widzieć, no zobaczymy. Bardzo mocno typowa. Taka kolby ogromne.